Wyobraźcie sobie, że wasza postać jest w stanie przywołać summona, którego żaden potwór nie jest w stanie zabić, ani żaden gracz. Nie ma po prostu żadnego sposobu na zabicie waszego summona. W Tibii błędy w grze od zawsze były, są i pewnie cały czas będą. Jedne są mniejsze, takie jak na przykład literówki u NPC czy błędy na mapie, ale niektóre z nich są nazywane błędami krytycznymi, czyli takimi, dzięki którym gracze mogą odnieść spore korzyści, jeżeli będą te błędy wykorzystywać. Zapewne nawet dziś niektórzy gracze korzystają z takich błędów, a twórcy gry niczego nie podejrzewają. Jest rok 2020. Cipsoft wprowadza letnią aktualizację do gry, w której dodane zostały na tamten czas najsilniejsze potwory w grze, które spotkamy na tak zwanym Soul Warze. Musimy stanąć do walki z kilkoma bossami, żeby ukończyć cały quest, który wcale nie jest taki łatwy do zrobienia. W pokoju z bossem Goshnar Cruelty pojawiają się potwory odporne na wszystkie ataki. Jedynym sposobem, żeby je zabić, jest umiejscowienie ich na linii ataku Wielkiego Oka znajdującego się w górnej części pomieszczenia. Potwory nazywają się Poor Soul i występują tylko podczas walki z tym bossem. No cóż, jak się okazało, Cipsoft zapomniał graczom uniemożliwić przywołanie tych nieśmiertelnych potworów. Jeden z współzałożycieli Tibiasecrets, Mok, prowadził badania do nadchodzącego artykułu. Testował możliwości czaru Utevores, który polega na przywoływaniu potworów przez postacie magiczne. Wtedy właśnie odkrył błąd, który mogli wykorzystywać gracze grający postaciami magicznymi. Tym błędem było oczywiście przywoływanie wspomnianego Poor Soula. I teraz wyobraźcie sobie, że macie do dyspozycji potwory, których możliwości pozwoliłyby wam na naprawdę ciekawą grę. Co prawda musielibyście się dobrze z tymi potworami ukrywać, żeby nikt was nie zauważył i nie zgłosił błędu. Istniał on w Tibii od ponad 2 lat, zanim został zgłoszony i dość szybko naprawiony. Na nagraniu widać, że ani Fury, ani Dark Torturer nie są w stanie przebić się swoimi atakami w Poor Soula, co wyraźnie świadczyło o tym, że ten potwór jest nieśmiertelny. Za pomocą Poor Souli gracze mogliby ich używać do blokowania różnych bossów czy potworów podczas ekspienia. Co ciekawe, przywołanie Poor Soula nie zabierało w ogóle punktów many. Błąd został oczywiście od razu zgłoszony, ale zanim Cipsoft go naprawił, ekipa Tibiasecrets postanowiła przetestować możliwości Poor Souli. Oczywiście poinformowali wcześniej Cipsoft o tym, że to wszystko było robione jedynie, aby się upewnić, czy te potwory są rzeczywiście nieśmiertelne. Bug ten w żaden sposób nie był wykorzystywany dla własnych korzyści. Oczywiście nie wiadomo, czy ktoś z graczy nie odkrył tego buga wcześniej i przez ponad 2 lata go nie wykorzystywał. Kolejny błąd odkryty przez Mokha to również błąd krytyczny, dzięki któremu można było dorobić się naprawdę sporej sumy pieniędzy. W 2020 roku Mokh odkrył bug, który umożliwiał zdobywanie Dwarfen Legów w nieskończoność. Jak się okazuje, Emperor Rehal przez prawie 12 lat mógł nas nagradzać tymi spodniami w nieskończoność, a przyczyną buga była ponowna możliwość zrobienia questu od początku. W 2008 roku Dwarfen Legi były jednymi z lepszych spodni w grze, co na tamte czasy mogło przynieść ogromne pieniądze osobie, która by ten bug wykorzystywała. Nawet w dzisiejszej Tibii, w której co jakiś czas wychodzą nowe serwery, wykorzystywanie tego buga byłoby bardzo korzystne, bo wiadomo, na nowych serwerach takie przedmioty są w cenie.
Pewnie jesteście ciekawi, czy Cipsoft nagradza graczy za zgłaszanie tak poważnych błędów. Otóż niespecjalnie. Mok, kiedy zgłosił do Cipsoftu bug z Poor Soulem, postanowił zapytać, czy za zgłoszenie już drugiego krytycznego błędu, który odkrył, może liczyć na jakąś nagrodę. Nie mówimy tu o czymś szczególnie cennym, wystarczyłoby coś symbolicznego, na przykład CM token. Otrzymał on następującą odpowiedź. Przekazałam Twoje informacje naszemu zespołowi programistów. Jeśli okaże się, że jest to błąd gry, zajmiemy się tą sprawą tak szybko, jak to możliwe. Prosimy jednak o cierpliwość, ponieważ zidentyfikowanie dokładnej przyczyny problemu i wdrożenie odpowiedniego rozwiązania może zająć trochę czasu. Rozumiem, że chciałbyś otrzymać nagrodę za poinformowanie nas o tym problemie. Oczywiście jesteśmy wdzięczni za zgłoszenie błędu. Proszę jednak pamiętać, że zazwyczaj nie przyznajemy nagród. Zgłaszanie błędów jest czymś, co gracze robią dla dobra całej społeczności. No spoko, rozumiem, że należy być uczciwym i nie wykorzystywać błędów w grze, ale myślę jednak, że jeżeli ktoś odkrywa tak poważne bugi po tylu latach, które naprawdę mogłyby być wykorzystywane przez mnóstwo osób, to Cipsoft powinien graczy w jakiś sposób zachęcać do zgłaszania tych błędów. Po kilku dniach Mok dostał jedynie krótkie podziękowania od Cipsoftu i informację o tym, że Poor Soul nie jest już możliwy do przywoływania.